Okej, dobra, jest jakaś trzecia w nocy, bo, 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 bo sobie sprawdziłem na, na zegarku, przeszedłem z tamtego bloku, bo ja tam dokładnie mieszkam. O, jesteśmy tutaj w tym groszku, jak ja to nazywam. I tutaj stoi moja nowa ciężarówka z brudnym, podpiętym silosem na yy, blachach z Nowego Tomyśla. O, tak ona się prezentuje, bardzo ładna. Zachęcam was do, yy, no żebyście weszli na yy, odcinek, w którym ją kupowaliśmy, czyli na ostatni odcinek. Dobra, sobie zaświećmy światełko. U- uchylmy szybę. Pierwsze odpalenie Volva. Ej. Tak szczerze, to Volvo bardzo fajnie odpaliło. Nie tak jak Scania, tak cicho. Tak fajnie, wow, coś tam. Gdzie jest ten szlaban? No bo ja w ogóle włączyłem nagrywanie. Trochę mało miejsca jest w tym Volvie. Ale da się przeżyć. Nie wiem, czemu my mamy silnik z, z, no, ze Scanii V osiem, ale no mogłem taki silnik kupić, więc go kupiłem. Paliwa mamy, więc się nie tankujemy tutaj. A i w ogóle lecimy z, z Frankfurtu do Na- Nancy, nie wiem, Nancy, tak to powiem, bo nie wiem dokładnie, jak to powiedzieć. N- n- nie wiem, to chyba jest już Francja, co nie? Ale nie jestem pewien, możecie mi napisać. Mi się wydaje, że to już jest Francja. Nie wiem jak, nie wiem jak tam się ciśnie, więc tam sobie pojedziemy. Nie my tam mamy? T- trochę dużo nawet. trzysta pięćdziesiąt dziewięć! Ten odcinek będzie trwał wieczność. dwieście pięćdziesiąt dziewięć. E, trochę mi smutno, że, że, że już Scanią sobie nie cisnę. Tutaj też? Bo tam prosto się tylko na, naciśnie tam na Monachium, Norymbergę chyba. Patrzcie, co się dzieje. Ale to nie ja! Patrzcie! Ta gra mi zaś całe auto rozwaliła.
Tak gra mi auto rozwaliło. Nie wiem, chyba jest wszystko dobrze. Dobra, nie wiem, odpalmy. Jaki jest największy minus na tego samochodu? Nie ma godziny w samochodzie. I teraz no nie będę widział spalania, nie? Bo sobie y, zrobiłem y, tutaj godzinę. Nie wiem, to Volvo na takie taki git. Jak my pójdziemy... Ej, dajcie w ogóle znać, no czy no, no byście chcieli y, taki, mm, jakby to powiedzieć. A, bo tutaj jest na, Stu- na Stuttgart, okej. To, to tu byśmy jechali, gdy, no gdyby nie to, że, no, że się dowiedziałem, że tutaj można jechać w ogóle. Do tego Nancy. Nancy. Ja to będę mówił Nancy, bo ja te... Nie, nie wiem, czy to się Nancy wymawia, nie wiem. Możecie mi napisać. No i zaś co? O, siedemdziesiąt cztery już zrobiliśmy. Tunel! Pierwszy raz no, no w życiu, no w tej grze, no wjeżdżam do tunelu. Uwaga! Ła. Czekajcie, ja o, to, to, to światło sobie wyłączę. Ale fajnie. Tej, ale crazy. Zasie crazy jest. Ale fajno. Kurczę, tutaj się już ten tunel kończy. Sorry. Sorry. No pamiętacie? Już jechaliśmy raz. Wtedy to było chyba z jakieś pięć miesięcy temu. Jak nie lepiej, chyba z jakieś pół roku temu. To było... No czemu ja się zaś wywaliłem? Co to jest?
Przecież to Volvo jest takie do czegoś. Co to power mod? A tu jest Difflock, czyli tu chyba będzie y, blokada mostu, co nie? Pa, granica, rzeczywiście. Ciekawe, jak ta granica tutaj prze przebiegnie. Czyli miałem rację, tutaj możemy jechać do Francji. O! Takie se, se zrobię zegary. Dobra, nikogo nie ma, więc, więc możemy cisnąć. Dobra, tutaj no, se, no, no załączę ten pomad. O, bo ja, bo, bo ja sobie muszę, muszę zmienić o na takie zegary, nie? Sorry, że ja tutaj tak przyhamowałem, ale ja tutaj muszę, o. Tak, pojechać. Który to jest kilometr? sto trzydzieści. A, jak to kogoś by interesowało, to, to w, to w poprzednim e, odcinku mi wybuchnął długopis. Nie kłamie, kto... Kto widział, ten wie. Dobra, o, już sobie wyłączę, bo ja no, no lubię taką porą dnia sobie jechać. Bo noc trwa tylko do godziny trzeciej. Gdzie ty mi się tu pchasz? A, i dajcie znać, czy byście chcieli yy, jakiś film z Trestosem. Bo tam z, z Trestosem coś ostatnio gadaliśmy. Gadaliśmy, on takie, no i mi nie pasuje, nie, nie, nie. Ale mówił, że tak jest chętny, więc musicie cię, no ładnie, na, nie, ładnie napisać, chcemy Trestosa! Na razie wychodzę. No co to jest za auto? Skania tak, taka nie była. Czekajcie, ja, ja tu sobie zjadę.
Najpiękniejszą porę dnia do jazdy tracę, nie? Co tu się stało? Co to jest za ślad? Czy ja tu tak no leciałem na, na jednym tym tym? Tak szczerze, to auto z, to, z tym silosem wygląda przepięknie. Ale no co to było, no? Czekaj, czy mój znacznik weźmie. Wzięło. Ja tego auta już nie lubię. Ja kupiłem auto za, za, no za tyle siana, a ja nie jestem w ogóle zadowolony. sto siedemdziesiąt osiem kilometrów. Więc połowę przejechaliśmy. Spoko, mamy o sto więcej, nie? Czy, czy, czy mamy o sto więcej niż do Zurychu? Gdzie, gdzie tam jeszcze z Kaniem jechaliśmy? To jest bez sensu. O, ja włączę tak nagrywania. Pociąg jedzie. Jak mi się to w Volvo nie będzie gdzie podobało, no to no ja wyciągam Dafa i Dafem będę jeździł. I, no ja już tam no wolę się, no wolę się y, Dafem no, y, jechać niż tym Volvem. To Volvo jest porażka. Dajcie znać, no co byście chcieli, że, no, żebym sobie kupił. Czekajcie, bo tutaj... Ciekawe jakie, jakie zlecenia, czy gdzieś tam dalej w głąb Francji będzie można lecieć.
Ej, w ogóle no dajcie znać, no czy byście chcieli sobie y, pojechać do Linz, bo ja tak. No bym chciał tam sobie wrócić i sobie pooglądać. Następny tunel! O, ale mi się podobają na tunele w tej grze, fajne są. Więc musimy pamiętać, że, że jak tunele, to do Nancy. Ty! sto osiemdziesiąt i mamy to. Nie, ale mamy pobity rekord prędkości sto siedemdziesiąt sześć. Skan miała sto sześćdziesiąt sześć chyba. Ogólnie samochód to najgorzej no zacząć no naprawiać. Czemu wy się... Tutaj jak na górkę? To mi nawet idzie ładnie. To Volvo gna. Tutaj zdrowo gna. Wiecie, sto siedemdziesiąt pięć. Jest sto siedemdziesiąt sześć? A nie, dobra, bo to my... sto siedemdziesiąt siedem, mamy nowy! sto siedemdziesiąt osiem? Zurich? Tam jest kierunek na Zurich? To jest taki zjazd. To chyba no, no będzie, będzie no coś takiego a la Stuttgart. O, wiadomość. Mi przyszła. Kto to do mnie wypisuje? Na tą, na tą bramkę jadę? Ale szacunek, no że się nie wywróciłem. Nie wiem, tutaj jeszcze, jeszcze, jeszcze nie byłem, więc... W sensie byłem raz tam, ale tu nie, tu nie jechałem ogólnie. Tu byłem no tylko, tylko raz, bo sobie kiedyś no sprawdzałem na te, no, na wszystkie y, początki y, lokacje. Mi się teraz no przypomniało. Tylko że ja ogólnie myślałem, że to są Niemcy. Ej, a ja takie, ej, ale przecież to jest Francja.
Dlatego sobie no tutaj będziemy na, najechać na sobie no tr troszeczkę zwolnimy i zobaczymy. O, silosy, czyli to coś, co ja lubię. Widać, że silosik no też wlatuje tutaj. Widać, że korysiu chyba. Nie, bo tutaj ształa, bo są te. Ale światło trzeba mieć włączone. No to jedziemy. Bliżej, no tutaj się, się gdzieś w, w, w mieście nie zgubić. Co to było? Co to jest? To Volvo jest jakieś... I ja serio, na następnym odcinku go wyciągam dafa. Ja zjeżdżam do Frankfurtu i wyciągam dafa. Ja nie kłamię. A i to tutaj? I w następnym. Czy tu serio jest sto pięćdziesiąt siedem kilometrów jest. O, silosy. Czy fajna lokacja nowa. Patrzcie, tu są dwie trasy. Do Frankfurtu można jechać i do Zurichu. Do Frankfurtu i do Zurichu. Do Frankfurtu i do Zurichu, więc... Więc co, no pojedziemy do, do Szwajcarii, nie? Do Zurichu. Ja tutaj sobie stanę, tu chyba jest jakieś biuro, więc ja sobie tu cofnę i ja sobie tu stanę. Ja sobie tu zaś gdzieś stanę. Bo tutaj, no żeby o tak sobie stanąć. No co to jest? No czemu? Ta kierownica jest dziwna, jak ja tego Volvo nienawidzę.
Dobra, tak już stanę, dobra. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało i co? I do zobaczenia jutro na następnym odcineczku. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, najlepiej dzwoneczkiem, żeby, żeby nie przegapić żadnego innego filmu. I do zobaczenia jutro, bo teraz trwa daily. Pozdrowienia dla wszystkich.